Ahoj moi drodzy, tu Bahasia, witam Was w moim nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem um, o osobach z nerwicą kontra koronawirusie, czyli o tym, jak osoby z nerwicą czują się w trakcie naszego cudownego koronawirusa. Dlaczego taki temat? Postanowiłam napisać do osób, które obserwują mnie na Instagramie i które pisały do mnie, że borykają się z nerwicą, że nerwica gdzieś tam jest ich problemem. I napisałam do tych osób, że będę chciała nagrać taki film i czy mogłyby wypowiedzieć się na temat koronawirusa, na temat swojego samopoczucia przy tej całej pandemii. Fakt, ten film miał być dawno i w marcu czy w kwietniu chyba pisałam do, do właśnie moich obserwatorów. Będę Wam tutaj wstawiała wiadomości, oczywiście bez nazw, i przeczytam Wam i trochę postaram się skomentować to, jak te osoby się czują. Oczywiście nie oceniać, tylko dodać na przykład coś od siebie. Ok, więc ja tutaj mam przed sobą tablet i będę mm, czytała Wam po części te wiadomości i gdzieś tam dodawała coś od siebie, czy ja na przykład czułam coś podobnego i tak dalej. Teraz w sumie odczuwam jedną istotną zmianę w związku z całą tą sytuacją, a mianowicie wcześniej mój lęk przed wyjściem był nieuzasadniony. Po prostu odczuwałem strach, ale sam nie wiedziałem dokładnie przed czym. A teraz jak tylko muszę gdzieś wyjść, czy to po te zakupy, albo jak czasami idę do domu rodziców, żeby babcię przypilnować, to od razu każdą osobę, którą mijam po drodze, to mam wrażenie, że na pewno jest zarażona, że zaraz kichnie, kaszlnie albo coś i mnie zarazi. I tutaj dodam Wam od siebie, że ja też miałam na początku takie myślenie um, i dopiero później zdałam sobie sprawę z tego, że ludzie kichają i kaszlą też z innego powodu, nie tylko przy koronawirusie. Pamiętam szał wirusowy na początku, kiedy w momencie kichnięcia czy kaszlnięcia w sklepie od razu wszyscy odwracali głowy i patrzyli, o Boże, ktoś kichnął. Więc no, nie dziwię się. Przez te pierwsze dni, jak się pojawiały osoby zarażone w Łódzkim, to praktycznie co parę minut sprawdzałem, czy ich nie przybywa, ale tylko doprowadzało to do większego stresu i zaczynałem już odczuwać wszystkie objawy, które wypisywali, ale wiedziałem, że to przez stres i jakoś sobie to próbowałem tłumaczyć, ale nie zawsze sam dawałem sobie radę z tym. Czasami musiałem prosić kogoś o rozmowę, żebym był w stanie się jakoś uspokoić. Teraz staram się nie czytać i nie przejmować tym, ale to nie jest takie proste, bo wystarczy, że otworzę byle jaką stronę w przeglądarce i na pierwszym miejscu oczywiście wiadomości o tym. I z tym też się w stu procentach zgadzam, jest bardzo duża ilość informacji. Teraz wydaje mi się, że trochę mniej, teraz jest czas szczepionek i wszystkiego.
Ale faktycznie na początku koronawirusa y, uważam, że był to ogromny problem, y, ponieważ na każdej stronie, we wszystkich wiadomościach, w telewizji, w internecie, wszędzie podawali informacje, czy w radio właśnie na temat ilości zakażonych, nowych zakażeń. No, na początku nie było tak naprawdę osób, które zdrowiały, więc no, faktycznie nie dziwię się, że ktoś się czuł tym przytłoczony, bo ja też w pewnym momencie miałam dosyć i przestałam oglądać wiadomości, żeby te negatywne informacje do mnie po prostu nie docierały. Jeszcze mogę dodać, że boję się zainfekowania, bo przez to, że mam astmę i chore nerki, mam osłabioną odporność, a większy stres też chyba działa źle na odporność organizmu. I stres, no jak najbardziej, myślę, że dotknął tak naprawdę większą, większą część społeczeństwa i to nie tylko osoby, które gdzieś mają jakieś zaburzenia, czy nie radzą sobie z, z jakimś tam swoim stanem, ale faktycznie dotknął, dotknął dużą ilość osób. Dalej mamy wiadomość. Jeśli chodzi o koronawirusa, to na początku miałam taką manię, obsesja na punkcie mycia rąk. Tak mi się wysuszyły, że krem żaden nie pomagał. Dlatego teraz nie oglądam wiadomości za bardzo, czyli tutaj drugi raz tak naprawdę ta sama informacja o jakby um, zmniejszeniu um, informacji, które docierają, możliwości, żeby te informacje docierały. No higiena, myję ręce, ale nie co pięć minut, czyli trochę ta mania jednak minęła i, i yy, z tym akurat się spotkałam, że bardzo dużo osób yy, bardzo często myło ręce. No czyli tutaj jakby podsumowując możemy stwierdzić, że na początku była w cudzysłowie mania właśnie częstego mycia rąk i, i strach, w tym momencie się to trochę polepszyło. Dalej tutaj kolejną informację, jaką widzimy, to że jako osoba znerwicowana czuję się raz lepiej, raz gorzej. Jak najbardziej ja mam tak samo. Myślę, że nie mam żadnych lęków, ataków paniki, staram się za dużo też nie czytać o tym wirusie i nie słuchać, czyli tak naprawdę kolejna informacja i kolejna osoba mówiąca to samo. Choć wszędzie tego pełno i czasem nie da się od tego uciec. Potwierdzam, ja też próbowałam, schodząc na przykład na dół do moich rodziców, gdzieś, gdzie tam grał ten telewizor i od razu słyszałam o koronawirusie, to po prostu starałam się wyjść. Ale u mnie to pewnie dzieje się w środku, to znaczy kołatanie serca, złe samopoczucie, napina mi się klatka piersiowa, to wszystko robi nerwica wegetatywna. Czasem nie zawsze, ale się zdarza. Nie nakręcam też się na ten temat, nie wychodzę często z domu, częściej myję ręce niż przed wirusem, więc uważam na siebie i na moich bliskich. Chyba jak każdy trochę się boję, że może mnie albo kogoś z moich bliskich coś takiego spotkać. No i oczywiście tutaj na plus to, że, że moja obserwatorka częściej myje ręce niż przed wirusem, więc uważa na siebie i na swoich bliskich. Jak najbardziej um, dużo właśnie miałam takich głosów, gdzieś tam też w, w wiadomościach pomiędzy, że właśnie to mycie rąk um, może nie stało się taką manią, ale zaczęło się faktycznie częściej pojawiać. Dalej, co możemy przeczytać, um, to tak.
Z dnia na dzień ilość informacji na temat koronawirusa bardzo mnie przytłacza, sprawia, że jestem bardzo ner- bardziej nerwowa, boję się, jak to się wszystko rozwinie, tym bardziej, że mam teraz umowę i pracę na okres próbny do końca kwietnia i nie wiem, co dalej. Mm, niby nic nie zwiastuje, żeby chcieli nas zwolnić, ale strach. Jeżeli chodzi o, o ilość informacji, znowu, że ilość informacji przytłacza, e, też byłam przytłoczona, nie dziwię się. E, kolejna rzecz tutaj o tej umowie. No niestety dużo osób potraciło pracę i na pewno czynnik straty pracy, straty zarobków no wpływa negatywnie na nas i na nasze samopoczucie. Codziennie dojeżdżam do pracy komunikacją miejską, bo nie mam innej możliwości. Towarzyszy mi wtedy takie ogólne napięcie, jak przed atakiem paniki. Jest ciężko w nocy, gorzej śpię przez te emocje w ciągu dnia. Pracuję w zakładzie pracy nagonka, żeby wszystko odkażać po kilka razy dziennie. No i tak jak mówiłam, znowu czytamy o tym, że tych informacji jest dużo, że one przytłaczają i myślę, że to powinien być też w jakimś tam stopniu sygnał dla na przykład mediów, internetu i dziennikarzy, że ludzie żyją koronawirusem, ale nie w takim stopniu chcą nim żyć. Jak wpłynął COVID na moją nerwicę? Mega negatywnie, byłem na początku przerażony, teraz wiem dlaczego. Przede wszystkim ciągle śledziłem informacje w mediach, na Instagramie, w telewizji i to mnie przytłaczało. Kolejna taka sama wiadomość. Wydawało mi się, że koronawirus jest wszędzie, że niemalże puka mi do drzwi. Często odwiedzam moich starszych dziadków i bardzo się bałem, że coś do nich przyciągnę. Nie o siebie, ale o rodzinę i jak najbardziej nie dziwi mnie to, bo ja też, też było moje myślenie na początku takie właśnie, że żeby uważać nie na siebie, bo nie bałam się o siebie, ale właśnie o moich rodziców. Dopiero jak przestałem czytać o kowidzie i sprawdzać statystyki, ile zmarło, trochę odpuściły nerwy. No i jak najbardziej to jest też jakby dobre patrzenie, bo okej, ja rozumiem, że powinno się wiedzieć, co się dzieje dookoła nas, ale jeżeli to ma negatywny wpływ na nas, na nasze samopoczucie, na nasz stan psychiczny, no to warto odpuścić i powiedzmy dowiadywać się trochę mniej. Mieszkam w dużym mieście, więc mam możliwość zamawiania dostaw do domu, gotowego jedzenia i zakupów. Z tego korzystałem. Terapia online, nie odpuszczam do tej pory, teraz jest lepiej. Super, naprawdę trzymam kciuki, żeby było coraz lepiej. COVID po prostu jest z nami i tyle. I kolejna wiadomość. Cieszę się z koronawirusa, bo nie muszę wychodzić. Mam nauczanie zdalne, nie chodzę do szkoły, nie stresuję się. Bo to mnie najbardziej stresowało, spotykanie się ze znajomymi ze szkoły, ludźmi w klasie. Oni mnie nie lubią, ja ich nie lubię i tyle. Tylko trochę boję się, bo jak będziemy mieli wrócić do szkoły, to będzie jeszcze gorzej. Oni wszyscy się spotykają w domach, u siebie, chodzą razem, a ja nie. Ja siedzę w domu, oglądam filmy, seriale, siedzę na TikToku, za to mam o wiele lepszy kontakt z mamą, bo ona też pracuje z domu. Dla mnie korona, koronawirus to same pozytywy. Jest to spojrzenie osoby młodszej, tak jak widzimy, osoby, która chodzi do szkoły yy, i która nadal się uczy. Kontakt z mamą super, że, że się poprawił, bo mama też pracuje z domu.
No i faktycznie, no tutaj jakby ten brak kontaktu ze znajomymi, którzy się spotykają i nagły powrót do szkoły może być szokiem. No i tutaj kolejna wiadomość, koronawirus to najgorsze, co mnie spotkało od razu po nerwicy. Przez tego wirusa nie jestem w stanie dojść do siebie, praktycznie przestałam wychodzić z domu. Zawsze miałam małą grupę przyjaciół, tyle że oni teraz nadal wychodzą i się spotykają nawet u siebie w domach, a ja nie jestem w stanie się przemóc. Aktualnie w ogóle nie spotykam moich rodziców, nie widziałam się z nimi od pół roku. Um, od początku koronawirusa nosiłam dwie maseczki naraz, a w momencie, kiedy pojawiły się przyłbice, to jeszcze ją dodatkowo. Ludzie krzywo się na mnie patrzą na ulicy, ale w sumie mam to gdzieś, bo bez tego w ogóle bym z domu nie wyszła. Koronawirus bardzo pogorszył mój stan. Mam zwiększone dawki leków, nie radzę sobie z lękiem. Po powrocie do domu pryskam wszystko płynem do dezynfekcji. Dezynfekcji, klamki, telefon, włączniki światła, mimo że cały czas na zewnątrz mam na sobie rękawiczki. Próbuję to przepracować na terapii, ale i bez koronawirusa moje życie było trudne, teraz jest nie do zniesienia. No i tyle wiadomości chciałabym na dzisiaj Wam przedstawić, jeżeli chodzi o to ostatnią. No jest to bardzo przykre. To faktycznie tutaj tylko terapia i praca nad samym sobą i leki ewentualnie są w stanie jakkolwiek pomóc. Pamiętajcie, że nie jesteście w tym sami. Wiele osób, nie tylko z zaburzeniami psychicznymi, ten koronawirus dotknął i wiele osób bardzo go przeżywa czy przeżyło. Teraz mam wrażenie, że trochę się ta, ta cała sytuacja uspokaja. No, w tym momencie mamy styczeń, więc już ten koronawirus prawie rok z nami jest i, i um, trochę już do tego wszyscy przywykliśmy i, i złapaliśmy też oddech, ale tak jak mówię, nie, nie zapominajcie, że y, inni ludzie też mogą jakby odczuwać tego koronawirusa i skutki koronawirusa, czyli na przykład, nie wiem, brak wyjazdu na wakacje, stracona praca, mniejsze zarobki, cięcia na przykład w pracy, niespotykanie się z rodzicami, no to na pewno wpływa na nas, wpływa na naszą psychikę, wpływa negatywnie. No i trzymajmy kciuki, żeby, żeby to minęło jak najszybciej, żeby, żeby ten świat jednak może nie wrócił do stanu sprzed koronawirusa, bo nie spodziewam się, żeby coś takiego się w ogóle wydarzyło, ale żeby jednak polepszyła się ta sytuacja. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Zapraszam Was na mojego Instagrama i TikToka. I dajcie znać, czy taki film Wam się podobał, czy chcielibyście jeszcze takie obejrzeć, może aktualizacje, jak w tym momencie te osoby odczuwają tego koronawirusa i jak on w tym momencie wpływa na ich życie. I ja się z Wami na dzisiaj żegnam. Trzymajcie się ciepło. Cześć!